Rozumiem, że nie jesteś tutaj przez przypadek, znasz swój typ kolorystyczny i szukasz tylko inspiracji, jak ogarnąć stylizację jasnego lata. Jeśli tak, to cudownie. Nie przedłużajmy zatem, zapraszam. Zacznijmy od wylania kubła zimnej wody. Ja wiem, jestem okropna, natomiast obiecuję Ci, że później już będzie tylko milej, łatwiej i przyjemnie. Generalnie jest tak, że w Twoich kolorach nie ma czerni. Mało tego, nie ma w ogóle ciemnych kolorów. Kropka. Dziękuję. No dobra, jak już wylany kubeł, to przejdźmy teraz troszeczkę do tego, jak właśnie ogarnąć tą swoją ciemną bazę, skoro nie mamy czerni i nie mamy granatów, nie mamy ciemnych szarości, jak sobie w takim razie poradzić bez tych jakże ważnych kolorów w naszym życiu przecież, prawda? Zacznij od tego, żeby rzeczywiście w swojej szafie posprzątać od tych najciemniejszych kolorów i ich się jak najszybciej z tej szafy pozbyć. No to skoro nie można nosić czerni, ani w ogóle ta ciemna baza jest też taka dosyć mocno ograniczona, to w takim razie jak ją komponować, w jaki sposób się jej doszukiwać? Tutaj bym polecała Ci wrócić do mojego filmiku na temat szarości, dlatego, bo ja nie wiem, jak bardzo nasyconą jako jasne lato masz swoją urodę. W tym filmiku tłumaczę, w jaki sposób znaleźć właśnie te najciemniejsze elementy swojej urody i jak ten poziom szarości, czyli też poziom właśnie kolorów tych najciemniejszych, możesz dobrać właśnie do swojego typu urody. I w tym momencie, jeżeli już wiesz, jak bardzo ciemne kolory na poziomie szarości możesz wybierać, to w tym momencie przerzucasz je sobie właśnie na kolory. I generalnie jest to tak, że wszystkie jasne lata raczej nie schodzą ciemniej niż jasne odcienie granatu, niż takie kolory jeansowe, jakiś jasny szmaragd. Oczywiście nie zapominamy również tutaj o samej w sobie po prostu szarości, która będzie bardzo ciekawym kolorem, takim podkreślającym i wybijającym inne kolory. Będzie bardzo fajnym tłem dla innych właśnie kolorów, które będziesz stosowała w swoich stylizacjach. Generalnie też nie zapominajmy, że beże będą bardzo fajną, taką ciemniejszą bazą dla Ciebie. Natomiast nie zapomnij, że beże też muszą być te chłodniejsze. Z kolei w jasnej bazie to tutaj po prostu do woli możesz korzystać z bieli. I ta biel fajnie, jeżeli się w ogóle będzie pojawiała w praktycznie każdej Twojej stylizacji, dlatego, bo ona doda takiego fajnej takiej świeżości, lekkości całej stylizacji.
Także tutaj śmiało sobie tą bielą szalej. Natomiast jeżeli nie biel, to w jasnej bazie masz tak naprawdę cała Twoja kolorystyka jest Twoją jasną bazą, natomiast wszystkie te takie bardzo jasne, pastelowe, muśnięte dosłownie pigmentem kolory będą Twoją jasną bazą. To jakie kolory generalnie powinnaś wybierać? Jasne lato wybiera przede wszystkim właśnie te wszystkie najjaśniejsze kolory. No i najlepiej, żeby one były z tej chłodnej części koła kolorów, czyli wszystkie błękity, róże, fiolety. Do woli możesz sobie tutaj szaleć z tymi kolorami. Łącz je sobie z bielą, która nada właśnie jeszcze dodatkowo tej lekkości. Generalnie fajnie, jeżeli będziesz łączyła wszystkie kolory tak sąsiadująco ze sobą, tak jak są na kole kolorów. Natomiast tutaj też pamiętaj właśnie o tym, żeby jednak te nasycenie koloru i żeby ta różnica między najjaśniejszym a najciemniejszym kolorem w Twojej stylizacji nie była zbyt mocna. Jeszcze raz przypominam tutaj filmik o szarości. Dodatkowo nie zapominaj też o włączaniu kolorów od swojego siostrzanego typu kolorystycznego, czyli jasnej wiosny, czyli wszystkie tutaj właśnie ananasowe żółcie, arbuzowe czerwienie czy odcienie papai będą bardzo fajnie komponowały się w całość i dodadzą właśnie takiego fajnego twistu i takiego charakteru w Twoich outfitach. Twoja uroda jest bardzo taka delikatna, więc pamiętaj o tym też, że stylizacja jasnego lata również takie wzory powinna właśnie zawierać. Czyli sprawdzą się tutaj na przykład właśnie motywy kwiatowe albo łąki, kropki, jakieś jasne paski, koronki, tiule, muślin, satyna. Generalnie wszystko to, co jest takie właśnie delikatne i subtelne, będzie podkreślało Twoją delikatną i subtelną urodę. No i te same zasady dotyczą również właśnie dodatków, czyli generalnie wszystko, co tak wizualnie ciężkie, na przykład skóra, albo jakieś ciężkie, ciemne faktury, ale też na przykład duże kontrastowe wzory. To wszystko będzie obciążało stylizację jasnego lata i pamiętaj o tym, żeby raczej tego unikać. Super właśnie sprawdzą się dodatki w kolorze po prostu białym, dlatego, bo ta biel, tak jak już wspomniałam, będzie nadawała takiej delikatności, subtelności i lekkości w tych stylizacjach właśnie jasnego lata. Także tutaj jak najbardziej możesz iść w tym po prostu kierunku. No to czas teraz na podsumowanie i tak jak ja lubię właśnie, nie podsumowujemy to, co powinno być, tylko właśnie to, czego powinnaś unikać, dlatego, bo w ten sposób czasem też jest łatwiej po prostu zapamiętać. A tutaj podsumowanie będzie bardzo łatwe. Generalnie stylizacje jasnego lata nie udźwigną nic, co jest ciemne, co jest ciężkie, co jest optycznie tak właśnie obciążające. Masz zbyt delikatną urodę, żeby udźwignąć właśnie tego typu jesienno-zimowe właśnie struktury i materiału, jak również kolory. Czyli unikasz wszystkiego, co ciemne i wszystkiego, co ciężkie. Bierzemy wszystko, co jasne, lekkie i delikatne. No to wydaje mi się, że wszystko, co najważniejsze w kwestii ogarnięcia stylizacji jasnego lata zostało powiedziane. Teraz sobie poukładaj całą tą układankę i sprawdź, co możesz zrobić w swojej szafie, żeby wyglądać jeszcze lepiej. Jeżeli jednak masz jakieś wątpliwości względem swojego typu kolorystycznego, to oczywiście zapraszam na konsultacje. Jeśli jesteś w Warszawie, możemy się spotkać stacjonarnie. Dobierzemy Ci cały zestaw Twoich kolorów, powiem Ci, jakie powinnaś łączyć, jakie powinnaś nosić, żeby one jeszcze bardziej podkreślały właśnie Twoją urodę. Z kolei jeżeli jednak masz do mnie daleko, no to nie ma problemu, dlatego bo ja tą usługę również wykonuję w wersji online. Napisz po prostu do mnie maila i ja już Ci wszystko później wytłumaczę, co i jak robimy dalej po kolei. Natomiast jeśli nie, to oczywiście zapraszam Ciebie również na mojego Instagrama, na którym częściej poruszam jakieś kolorowe tematy.